W dzisiejszym odcinku przez cały dzień będziemy wkurzać moją młodszą siostrę, więc zostawcie łapkę i subskrypcję, ponieważ słuchajcie, to nam się dzisiaj przyda zdecydowanie, bo będzie bardzo mocny odcinek. Jesteśmy oczywiście na naszym tutaj świecie, szczerze, trzeba byłoby to jakoś nazwać, ale nie wiem jak. Także jeżeli macie jakieś propozycje, to piszcie koniecznie w komentarzu, coś typu, nie wiem, siostrowo, siostrowice. To brzmi całkiem dobrze, widzowie, więc <laughs> możemy coś pomyśleć. No i co, mam nadzieję, że miło wam dzisiejszy dzionek mija. Mój bardzo mi było mija, a teraz będzie jeszcze milej mi mijać, ponieważ będziemy denerwować moją młodszą siostrę. To jest coś, co starsze rodzeństwo lubi najbardziej, także wspaniale. Liza, jak widzicie, tam już pracuje, więc idziemy do Elizy i zaczynamy już po prostu od razu ją wkurzać. Halo, Bambiku! Widzę, że tutaj nasz Bambik coś tutaj kmini i buduje, co?
Hello, hello.
Hello, hello. Co tam u ciebie?
No nic, właśnie tutaj naprawiam sobie, szybki sobie kładę.
No widzę właśnie, no widzę.
A co tam?
A ty... No nic, no, no tak patrzę się, co tutaj robisz. Właśnie tutaj dobrze, że to robisz.
Nie wiem, jak tutaj właśnie to z tutaj to rozkminić, ale no tutaj to.
Ale co rozkminić? Co?
No żeby to dobrze wszystko wyglądało.
No, nie wiem, no nie masz zbyt wiele...
Odsuń się!
Nie masz zbyt wiele... Ała, I Q, więc ciężko.
Emilia, odsuń się!
A ja nie mogę, ja się zablokowałam.
Ja też!
No i co teraz? Trzeba wyjść, uciec. Dobrze, że mnie masz, bo sama byś tego nie ogarnęła. No ale to typowo jest u młodszego rodzeństwa.
Ogarnęłabym.
Mamy kurduplu jeden.
Excuse me?
No co, no co ci mogę powiedzieć, jesteś Bambik. Dobra. Eee, co ty robisz? Trzeba tutaj... W ogóle tutaj brakuje, mam wrażenie, że nie wiem, jednej tej.
Drabinki?
No, że przydałoby się. Po drugiej stronie też zrobimy e, okno. Nie wiem, czy byś na to wpadła, no ale okej. I tutaj też?
Mogłabym.
Jak myślisz, będzie tutaj pasować?
Myślę, że tak. Takie duże jest fajne.
No. Ale ja to postanawiam, dlatego że dzieci i ryby głosu nie mają. A ty jesteś dzieckiem, jak wiemy.
Mhm.
Oczywiście. A jak ci minął dzień w ogóle?
Mam szesnaście lat, Emilia.
<laughs> No i co? No ale jesteś dzieciakiem, no. Nie podobają mi się w ogóle te twoje szyby donikąd.
Mhm.
One były takim głupim pomysłem, stara, ja nie wiem. Myślę, że bez sensu.
Co?
No stara, no to masz w większości takie głupie pomysły. Bambiku.
Mhm.
Jeden. Mhm, mhm, mhm. A co to? Ja pierniczę, jaki w ogóle, czemu takie brzydkie tutaj dałaś coś? To wygląda strasznie, stara. Nie, nie, nie.
To wygląda strasznie.
Nie, to wygląda totalnie okropnie.
To jak ty chcesz to zrobić?
No inaczej, no na pewno nie tak, stara, ty w ogóle zero gustów masz, no nie? Ale jakby to nie jest żadna nowość, bo tak jest zawsze.
Mhm.
Dobrze, że ja jestem tą bardziej utalentowaną siostrą.
Okej. Co?
No. No jest tak.
Nie. Emilia, czemu ukradłaś mi dywanik?
Bo ty i tak byś nie zrobiła zbyt wiele dobrego z tym dywanikiem. Taka jest prawda, stara. No dobra, taka jest prawda.
Excuse me? Excuse me?
Popatrz prawdzie w oczy, Eliza. Serio.
Mhm.
No ale no, po, serio, no Eliza, pomyśl o tym. Kto jest...
Nie zamierzam o tym myśleć.
No ale kto jest tą bardzo inteligentną osobą tutaj? I oczywiście, że nie, ty chciałabyś być bardzo inteligentna, ale widzisz, no.
Ja?
Jest jak jest, co ci mogę powiedzieć.
Ja jestem bardzo inteligentna.
Nie, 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 wydaje ci się.
Tak.
Ach! Świadczą o tym oceny na przykład nasze.
Popatrz.
No co? Jesteś bambik.
Skończ tak, Emilia, do mnie mówić!
<laughs> No o co ci chodzi, no?
Bo to już się denerwuję.
No trudno się mówi, żyje się trudno, mówi się trudno.
Ej, Emilia, ale serio, weź przerwij nagrywanie i weź ten, nie mów tak do mnie.
Co?
No nie mów tak do mnie.
No Eliza. No ale, ale o co ci chodzi?
No, przestań. Bo już mnie wkurzasz.
Ale co? No dobra, no to już nie będę tyle.
No, serio mówię.
No dobra.
No.
Dobra, Eliza, jak tam idzie ten praca? Może tutaj coś dołożymy jeszcze, co?
Mm, dobrze, dobrze.
Nie wiem.
No, kwiatki dokładam.
No właśnie widzę, no ty jak zwykle jesteś mało użyteczną osobą, no ale dobra, niech będzie, zakładaj sobie te kwiatki.
Excuse me?
Co?
Emilia!
No co? O co ci chodzi?
Przed chwilą rozmawiałyśmy.
Nie, ja nie pamiętam żadnej rozmowy. Dobra, widzowie, robimy teraz pochodnie, bo to jest ogólnie mega ciemno, więc przydałoby się coś tutaj dać, rozjaśnić. Eliza niestety nie wpadła na to, aby y, rozjaśnić tutaj, więc...
Przecież przed chwilą rozjaśniałam!
No ale no za mało, stara, co to jest w ogóle, nie? Bez sensu.
Ej! Hejże.
Bez sensu. Dobra, widzowie, idziemy na górę, bo musi ktoś w końcu to zrobić, bo widzę, że nie wszyscy mogą, nie, nie wszyscy potrafią wpaść na takie coś. Ej, co ty robisz, co?
Łe, umrę zaraz, mam pierwszy level. Ej, umrę! Emilia, mam pół serduszka.
Mówi się trudno, no moja wina? Nie moja. Dobra, czekajcie, bo tutaj też nie jest nierówno. Ała, no ty, co ty robisz? Ty myślisz, że tak bezkarnie możesz?
To było oddanie. No.
Aha.
Hello, czy mogę?
Nie, nie możesz. Dobra, coś mi tutaj jeszcze brakuje.
Nie mogę.
Kurde, ten dom ja tak dobrze że wybudowałam, a ty tylko tak spieprzyłaś, nie?
Emilia.
Serio. No ej, no weź przestań z tym, tym mieczem tam iść.
Załóżmy go razem.
No dobra, ale moje części są lepsze niż twoje o wiele.
Co? Moja jest niebieska.
Mhm. No właśnie.
Ałe!
I to jeszcze ja to poprawiłam, bo gdyby nie ja, to byś nie wpadła na to. I stara, no i, no i czemu takie drogi? Znowu jesteś do niczego. No po prostu patrz, co ty zrobiłaś. Wszystko roz- w ogóle wywaliłaś stąd. Bez sensu.
Aha.
No, no bo patrz, no kurde, robimy coś, a ty to wszystko zaprzepaszczasz, bo takie rzeczy odwalasz. I więcej tych może latarni postaw, bo, bo kurde, ma mało ich jest tutaj, co?
Ale ty też mogę je postawić.
Nie. O, diamenty.
Ej, zostaw mi je!
Wezmę se. Wez wzięłam diamenty jak coś. Ej, no moja woda! O, o, oszalałaś, wiesz co? Oj, chyba komuś się kilof skończy.
No skończył.
Ojejku.
Ale mogę zrobić sobie nowy.
Ojejku. Mały biedaczek. No to rób w takim razie.
Ej, a może zrobimy nieskończone źródełko wody? Co ty na to?
No, to jest w sumie dobry pomysł, ale o dziwo, o dziwo masz dobry pomysł.
Emilia!
Nie jestem w szoku, bo raczej nie zdarza się to zbyt często, że bambiki takie jak ty mają dobre pomysły, więc w szoku jestem, no. Można zmieścić.
No dzięki.
No co, dzięki.
Dobra, weź, pośpiesz się, bo kurde, ruszasz się jak.
No, śpieszę się, to idziesz po wodę.
Już szybciej babcia wciska kapcia niż ty to burzysz.
Co?
No taka jest prawda. I w ogóle trzeba tutaj duże rzeczy rozwalić, ale nie wiem, gdzie jest woda, stara. Nigdzie nie ma wody, bo ją oczywiście moją zabrałaś, nie?
No, tam na dole, tam.
No ja to, ale to ja nie będę tam schodzić, stara, to ty tam musisz zejść.
Ale czemu ja?
No bo ja nie będę tego robić, to ty jesteś od takich rzeczy, takich zadań.
To? Od kiedy?
Od zawsze, stara, ja tam nie mam zamiaru schodzić.
Nie?
Tak?
Nie.
Zdecydowanie tak.
Ja przyszłam do ciebie coś ukraść.
Ale co, co ty jesteś?
O, diament, wezmę go sobie.
Aha, jesteś, jesteś złodziejem. Spoko, ja wzięłam twoich osiemnaście diamentów, więc <laughs> śmiało możesz sobie wziąć. No problem, nie?
Dzięki. Mm.
O, emeraldy też sobie wzięłam. Jakby co. Co tu jeszcze masz ciekawego?
Fajnie.
O, ej, masz złote jabłka i elytrę.
No.
<gasps> Tak, ty masz elytrę przecież.
Przestań! Zostaw! Zostaw ją!
Eliza, patrz.
Emilia, zostaw ją.
Patrz. Woo!
Nie no, zostaw!
Ej, idę po tą wodę, no.
Emilia!
No co?
Czemu tak robisz?
No jak?
No tak.
No jak? Jest ciemno i noc, kurde, masara.
A ja tutaj już zrobiłam nieskończone źródełko wody, jakby co.
Uff. Już zrobiłaś, no to po co ja szłam w takim razie na dół?
No ale potrzebuję drugą wodę.
Aha, no to w takim razie przychodzę na twojej elytrze.
Już nie mam tylu.
Ej, ja sobie ją zabiorę, bo ty i tak nie umiesz latać na elytrze. Jesteś zbyt mało sprytna.
Nie, umiem!
Nie, ty nie jesteś aż tak sprytna, żeby to ogarnąć. No i co? Po co ja tam przychodziłam?
Ja już sobie poradziłam, no już sobie poradziłam.
X D. X D.
Miałaś w domku. O, też mam elytrę.
No i co? Nie.
No.
Tego się nie spodziewałam, widzowie. Ale ona teraz się wkurzy. Dobra, my chyba musimy przystopować. Ja wiem, że to jest ten czas na przystopowanie. No siema Eliza, co tam?
Emilia!
Co? To przypadkowo, ale ja nie mam twoich rzeczy.
Oddaj moje rzeczy.
Poza diamentami, e, elytrą i w ogóle. Co, chcesz mnie zabić? No nie uda ci się to, koleżanko. Ale możesz mnie spróbować dogonić. Dawaj, dawaj, no.
Jezu, jeszcze sobie drzwi dałam do łapki.
Łup. Au.
No. Emilia, masz skopać moje ok... Emilia, przestań!
Ale było blisko, widzowie, ale dałam radę, dobra, to było niesamowite.
Przestań!
Dobra, Bambik, weź w ogóle.
No. Spróbuj, spróbuj jeszcze raz.
Mam twoje itemki. Ale co mam spróbować jeszcze raz, co?
No, mnie uderzyć i użyć elytry, bo mi ją marnujesz.
Hmm. No i co z tego?
No ja ją chciałam użyć.
No dobra. To nie użyjesz już.
I czemu tu są jakieś deski obok mojego domu? Emilia, <laughs> przestań. Bo już mnie... Tu jest szkielet w środku!
Ojejku.
Emilia, znowu mnie zabijesz.
Nie, ja cię nie zabiję. Koleżanko, gdzież to?
Spać. Chodź spać.
<laughs> Oj, dobra, widzowie, ja myślę, że to już jest ten, to jest twój moment do zakończenia odcinka, bo ja już, ja już, ja już nie mam serca jej tego robić.
Gdzie ty jesteś? Emilia!